Dzień dobry, Ola Rosiak, witam Państwa bardzo serdecznie w programie Wolontariusze. Czy pomaganie jest łatwe? Na pewno nie. Wymaga poświęcenia części siebie, rezygnacji ze swoich potrzeb. Nierzadko oznacza zmaganie się z ludzkim cierpieniem i własną bezsilnością. A najtrudniej jest zmierzyć się z nieszczęściem najmłodszych. Jednak ci, którym się to udało, zgodnie twierdzą, że pomaganie wzmacnia. Co dokładnie to oznacza? Tego spróbujemy się dzisiaj dowiedzieć w Fundacji Wrocławskie Hospicjum dla Dzieci. Siedziba Wrocławskiego Hospicjum dla Dzieci mieści się przy ulicy Wiśniowej 66. To tutaj wolontariusze regularnie się spotykają i tutaj w czasie swoistej burzy mózgów rodzą się pomysły na nowe akcje i różnego rodzaju projekty.
Chciałabym, żebyśmy zaczęli od wyjazdu majówkowego dla dzieci, a potem przejdziemy do ustalenia naszej strategii na wolontariat szkolny.
Majówka to tylko jedna z wielu atrakcji, które wolontariusze przygotowują dla swoich podopiecznych. Zorganizowanie takiego wyjazdu nie jest prostą sprawą, ponieważ każde dziecko wymaga specjalnej, indywidualnej opieki.
Pamiętajmy o jednej rzeczy. Tutaj mamy wszystkich naszych pacjentów rozrysowanych, żebyśmy tą mapę zawsze mieli przed oczami. Natalka jest w jednym miejscu i potem jest Chocianów. <clears throat> Tam będą dziewczyny pewnie do przyjechania, tak? Żeby one nie wstawały wcześniej o świcie. Pewnie też Mateusz, czyli tutaj Kłodzko nam będziemy się starali, żeby chłopcy przyjechali.
Wydaje się, że jest co robić w plenerze. Można tam zorganizować jakieś zajęcia, podchody, zabawy, coś w tym stylu, nie?
Tylko ostrożnie, bo ja wróciłam stamtąd tak umęczona.
Co Cię najbardziej zaskoczyło w Twojej przygodzie z wolontariatem?
Są takie rzeczy, takie momenty, które nas czasami zaskakują. Wydaje nam się, że my jako wolontariusze, ludzie, którzy chcą nieść pomoc, są otwarci, mają dobre intencje. Nie do końca czasami tak jest, że jesteśmy w ten sposób odbierani. I staramy się pomóc rodzinom w tej trudnej sytuacji, pomóc godnie żyć. Ale niestety jest i też czasami tak, że ktoś prosi, żeby nie podjeżdżać, nie parkować samochodu z logiem hospicjum bezpośrednio pod domem, zostawić go gdzieś kawałeczek dalej. Ludzie też boją się czasami poprosić o pomoc.
Ze wstydu?
Mają... Myślę, że ze wstydu też, to też mogą być takie wewnętrzne ich obawy. Te rodziny są bardzo mocno skupione na chorym dziecku. Jakby wprowadzenie kolejnej osoby do domu może oznaczać dla nich, że ktoś im zabierze czas, ten, który im pozostał do spędzenia z dzieckiem. Czasami boją się tego, że ktoś przyjdzie i będzie patrzył na to tak, jak patrzy ich lokalne środowisko, Że będzie patrzył na nich z pewnym zdziwieniem i zaskoczeniem i będzie bardziej zaciekawiony i ciekawski, a nie będzie pomagał. A nasi wolontariusze są przygotowani do tego przez psychologa, mają szkolenie medyczne, gdzie widzą sprzęt jaki jest, więc nikt nie przychodzi i nie jest ciekawski, tylko jest nastawiony na to, żeby pomóc.
Trawki byśmy trochę namalowały, co? Nie? To możemy coś innego. A, halo? Halo, gdzie jest Mila? A, kuku. <laughs> Gdzie się schowa? Mila! A, tu jest. Co ma taką pomarańczową?
Jagoda od prawie roku opiekuje się trzyletnią Milenką.
I co ma taką pomarańczową tutaj kamizelkę, tak?
Odwiedza ją regularnie, co tydzień. Czyta jej bajki, wspólnie rysują, bawią się.
Okulary ma takie śmieszne. Wszystkie mają takie śmieszne noski.
Dla Milenki to bardzo dużo.
Mila ma taki? Nie bój się. A to? To jest taki grubszy, tak? I ma taką czapeczkę. Fajną, tak? Królewna Śnieżka, tak? To ją tutaj postawię. Czy chcesz do rączki? A tutaj jeszcze są... To są krasnoludki. Fajny jest też. Ma taki jakiś płaszczyk i to jest kolor żółty, myślisz? Nie? O, a tutaj mamy też takiego.
Przyjechaliśmy do domu państwa Bogusi i Jacka Dudków, którzy od roku korzystają z pomocy wolontariuszy Wrocławskiego Hospicjum dla Dzieci. Pani Bogusiu, co państwa skłoniło do tego, żeby po tę pomoc sięgnąć?
Mamy w tej chwili trzyletnią córeczkę, Milenę, chorą na rdzeniowy zanik mięśni. Jest to choroba genetyczna, która powoduje, że dziecko wymaga opieki przez 24 godziny na dobę. Dokładnie przez 24 godziny, bo nawet w nocy trzeba do niej wstawać. Więc jeżeli z kimś jest przez 24 godziny, przychodzi taki moment, kiedy człowiek ma dosyć, już nie wie, o czym rozmawiać, jak rozmawiać, co dać temu dziecku. To jest typowy odruch, myślę, człowieka zmęczonego. Dlatego jak pani Agnieszka z hospicjum zadzwoniła z pytaniem, czy Milenka zgodziłaby się spotkać z jakimiś innymi, czy się nie będzie bała, bardzo się ucieszyłam. Milena jest bardzo towarzyską osobą, więc <laughs> od razu zaakceptowała nowe znajome. Dodatkowe osoby, które zechciałyby z Mileną po prostu być i tak normalnie z nią porozmawiać, poczytać książeczki, zapytać się o coś, jest bardzo ważna.
Pozwalają jej w pewnym sensie funkcjonować w społeczeństwie.
Tak, choroba, która ją dotknęła, jest chorobą która powoduje, że ona nie może mówić, nie może się ruszać, nie umie jeść, natomiast rozwój psychiczny jest na poziomie trzylatka, takiego zdrowego trzylatka. Nawet śmiem twierdzić, że troszeczkę więcej jakby rozumie niż typowy trzylatek i ona potrzebuje kontaktu i z rówieśnikami, i z osobami obcymi spoza rodziny, które będą też traktowały ją jako zdrową osobę, a nie jako chorą.
Jagoda i Dagmara to nie są jedyne dziewczyny, które pomagają pani przy opiece nad Milenką.
Nie. Znaczy ja myślę, że bardzo ważne jest, żeby przyzwyczajać już małe dzieci do tego, że wśród nich są osoby chore, potrzebujące pomocy, osoby inne, po prostu inne dzieci. Mieszkamy tutaj na takim starym osiedlu, gdzie dziewczynki początkowo jak widziały, że spaceruję z wózkiem, podchodziły i zaglądały do wózka. Po pewnym czasie się odważyły i się pytają, a co jej jest, dlaczego ona leży, a dlaczego ona nie rozmawia. I tak od słowa do słowa wyjaśniłam im, na czym polega choroba Milenki. I one zaczęły przychodzić po prostu do Milenki, właśnie do niej, nie do mnie, nie żeby ze mną porozmawiać, nie żeby dostać lizaka czy jakieś kredki, tylko siadały z nią przy stoliku, czy na łóżku, czasami w domu, czasami tutaj na podwórku. I się bawiły się między sobą, włączając w to Milenę. To jest bardzo ważne, żeby wychowywać do wolontariatu, bo to nie jest tak, że się ktoś rodzi wolontariuszem, że ma takie potrzeby. Ja myślę, że jeżeli się przyzwyczai dzieci do tego, że takie osoby są, takie osoby potrzebujące pomocy, to później jak te dzieci wychodzą w świat, czują taką potrzebę włączenia się w ten wolontariat.
Fajny masz dzbanuszek. Jeszcze go nie widziałam ostatnio. Grzybek, tak? Z liściem. A co tu jest? To jest królewna Śnieżka, tak? Tak? Mhm.
Co ci daje wolontariat w hospicjum?
Szczęście i takie poczucie takiego spełnienia. Widzę, jak na przykład wyjeżdżamy z dzieciakami na wakacje, majówki, to widzę niesamowite szczęście i radość. No i to jest to.
W ciągu tych paru miesięcy opieki nad dziećmi na pewno musi się wytworzyć między wami jakiś rodzaj więzi, jakaś szczególna relacja.
Jak najbardziej. I to jest też takie, jak dla mnie, niespodziewane. Opiekowałam się Kasią, która odeszła. I zawsze myślałam, że no to po prostu się spotykamy, a to nieprawda. To są takie spotkania, które łączą.
A jak to przeżyłaś? Jak sobie poradziłaś z tym bólem?
Z odejściem trudno, ale co zaskakujące, Kasia przygotowała nas do tego, że odchodzi, bo doskonale wiedzieliśmy, że Kasia już odchodzi i to po prostu tylko dni.
Mówicie odchodzi, dlatego żeby nie mówić umiera?
Także tak zespół. Umiera. Ja tak mówię. Aczkolwiek to nie jest tak powiedziane, że w hospicjum się mówi, że odchodzi. Ja tak mówię, ponieważ owszem, umiera, ale no, dla mnie to jest takie coś więcej niż umieranie, bo ono po prostu odchodzi do innego świata.
Jednym z projektów realizowanych przez Wrocławskie Hospicjum dla Dzieci są warsztaty dla młodzieży zainteresowanej ideą wolontariatu. Zostaliśmy zaproszeni na takie warsztaty do gimnazjum nr 18 we Wrocławiu.
Pomożesz mi, Martyna?
Sednem takich spotkań jest wyjaśnienie młodym ludziom idei wolontariatu.
Martyna, proszę cię, połóż się na tym stole. Te dwa palce podkładamy pod ciało Martyny.
Czuję całą rękę.
Uwaga, to jeszcze nie koniec. Na moje trzy spróbujcie Martynę podnieść w górę. Raz, dwa, trzy. Delikatnie. Może kolega ma wniosek. Tu się okazało. No.
Czasami jak coś sami robimy, jest trudniej, a w grupie jak się współpracuje, można to zrobić o wiele prościej.
Wyobraźcie sobie, że ten człowiek to człowiek, organizacja, fundacja, która potrzebuje pomocy. Te dwa palce to jeden wolontariusz, każdy z nas. Dołożenie niewielkiego wysiłku, małej rzeczy każdego z nas sprawia, że dzieją się rzeczy niezwykłe i niemożliwe. I o to tak naprawdę chodzi w pomaganiu i w wolontariacie. Cisza się zrobiła.
Wszelkie informacje związane z wolontariatem we Wrocławiu mogą Państwo uzyskać w Miejskim Centrum Wolontariatu. Jeśli potrzeba Państwu pomocy, opieki czy nawet ciepłej, serdecznej rozmowy, to zachęcam do skontaktowania się z Wrocławskim Hospicjum dla Dzieci. Szczegółowe informacje dostępne są na stronie internetowej hospicjum. Tam również znajduje się wszystko, co powinni wiedzieć ci z Państwa, którzy chcą pomagać potrzebującym, ofiarować im swój czas, uśmiech i ramię, na którym mogą się wesprzeć. A myślę, że nasi dzisiejsi bohaterowie udowodnili, że warto.